Dziś po raz kolejny w Urzędzie Miejskim w Starachowicach prowadzimy akcję tak zwaną Drzewko za makulaturę wspólnie z firmą Tonsmeier, jak również Nadleśnictwem Starachowice. Zachęcamy wszystkich mieszkańców do tego, by oddawali makulaturę, a w zamian otrzymują drzewko, krzew, który można odebrać na parkingu za Urzędem Miejskim. Akcja cieszy się dużym zainteresowaniem. Jak co roku do akcji przystąpiły przedszkola, szkoły, które oddają makulaturę, a w zamian odbierają drzewka, które często są wykorzystywane przy placówkach, których się mieszczą.